Salsę taquera. Składniki. 1 duży pomidor. 4 średniej wielkości pomidorki lub 6 małych. 2 nieobierane ząbki czosnku. 1-3 średniej białej cebuli. 15 suchej papryki Arbol. Sól do smaku. Instrukcje. Podgrzej patelnię lub ciężki patelnię na średnim ogniu, gdy będzie gorąca. Ułóż pomidory, cebulę, tomatillos i czosnek do pieczenia na patelni. Piecz składniki, aż zaczną wykazywać pęcherze i będą wyglądać lekko zmiękczone, obracając je, aby upewnić się, że są równomiernie upieczone. Czosnek gotuje się w kilka minut i trzeba go usunąć, obrać i odstawić na bok. Proces pieczenia zajmie około 8 minut. Jeśli twoje pomidory nie wyglądają na zmiękczone, zawiń je w folię aluminiową na około 10 minut, to pomoże im dokończyć gotowanie. Kiedy pomidory i cebula wyglądają na zmiękczone, czas je usunąć i odłożyć na bok lub umieścić w blenderze lub robocie kuchennym wraz z czosnkiem. Teraz dodaj paprykę Arbol do gorącej patelni i lekko je upiecz. Będzie to bardzo szybki krok, ponieważ skórki papryki łatwo się palą, co nadaje im nieprzyjemny gorzki smak, więc pamiętaj, aby je obrócić i upiec paprykę bez przypalania. Gdy wszystkie składniki, pomidory, czosnek, cebula i papryka Arbol są w blenderze, przerób je, aż uzyskasz drobną konsystencję.